Witamy Was w naszym biurze. Jestem w trakcie kompletowania dokumentów do tego, żeby Honda Hornet jeździła legalnie na kategorię A dwa. I witamy na stanowisku dowodzenia mojego. Mamy tak, musiałem wydrukować na pendrive, dostałem wykres hamowni Honda C B sześćset. Mamy po zrobieniu blokady trzydzieści trzy osiemdziesiąt trzy K W. Ja to zapisuję diagnoście, ponieważ hamownia daje, podaje wartości w em, koniach mechanicznych Engine czterdzieści sześć H P i to interesuje naszego diagnostę. Następnie od mojego wspólnika Jakuba dostałem zdjęcia, e, na czym polega e, blokowanie. Diagnosta musi to dostać, ponieważ bez tej, e, bez tej dokumentacji, no niestety nic nam nie podbije. Tutaj jest to udokumentowane, że takie blokady e, są, które zmniejszają moc. I jedna z najważniejszych rzeczy, ja już mam tutaj folder przygotowany i my jako tutaj firma, która robi homologowanie legalne, musimy przygotować dokumenty, czyli musi być dzisiejszy, dzisiejszy dzień, trzydziesty pierwszy zero piąty dwa tysiące dwudziesty czwarty. Musi być pełna nazwa naszej firmy. No i co? I teraz zaświadczenie. Musimy zaświadczyć, że dzisiejszy pojazd, pojazd marki Honda, tutaj wpisujemy, piszemy model o numerze W I N, dokonano, w którym dokonano w dniu dzisiejszym blokady, montażu blokadu przepustnic ograniczającej moc, która będzie wskazana w naszym wykresie trzydzieści trzy przecinek osiemdziesiąt K W. Daję również ile jest K M, no i muszę to podpisać. I ten komplet dokumentów będzie niezbędny do tego, żeby móc legalnie zmia- zrobić zmiany konstrukcyjne. Ja już mam zaświadczenie gotowe, wystarczy opieczętować, wystarczy podpisać. Dokładamy do tego dowód rejestracyjny, łączymy, dajemy do koszuleczki i idziemy ładować. Po zrobieniu dokumentów pozostaje mi jeszcze załadować w tym przypadku Horneta i pojedziemy na okręgową stację pojazdów, to bardzo ważne, ale najpierw trzeba rozładować.